Uporządkuj firmę z Platformą Przedsiębiorców. Podatki, marketing, automatyzację.
Firmy realizują projekty na różne sposoby. Jedne stawiają na plan i kontrolę, inne na elastyczność i szybkie decyzje. Właśnie dlatego powstały różne metodyki zarządzania projektami. Metodyki zarządzania projektami można podzielić na trzy główne grupy: klasyczne, zwinne oraz procesowe i hybrydowe. Metodyki klasyczne opierają się na szczegółowym planie i realizacji projektu etap po etapie. Zakres, budżet i harmonogram są ustalane na początku, a zmiany są mocno kontrolowane. Metodyki zwinne stawiają na iterację, szybki feedback i elastyczne podejście do zmian. Projekt rozwija się stopniowo, a decyzje są podejmowane na bieżąco. Metodyki procesowe i hybrydowe łączą planowanie z ciągłym doskonaleniem. Skupiają się nie tylko na projekcie, ale na usprawnianiu całego procesu biznesowego. Różnice między metodykami dotyczą głównie podejścia do planowania, zmian oraz tego, kto podejmuje decyzje w trakcie projektu. Nie istnieje jedna najlepsza metodyka. Wybór zależy od rodzaju projektu, kultury organizacyjnej i dojrzałości firmy. Najlepsze organizacje nie trzymają się jednej metodyki. Świadomie łączą różne podejścia, dopasowując je do realiów biznesowych.